Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, które pojawiło się w komentarzach pod jednym z naszych filmów dotyczące emerytur. I pani Jagoda pisze, że co w sytuacji, kiedy umiera jeden z małżonków i dlaczego druga strona nie może odziedziczyć świadczenia emerytalnego po małżonku, że w niektórych krajach emeryt może pobierać część świadczenia zmarłego małżonka oprócz swojej emerytury, dlaczego w Polsce nie ma takich przepisów i że przez te wszystkie różnice emeryci za granicą żyją lepiej niż w Polsce i stać ich na dużo więcej. Więc pani Jagodo i wszyscy inni nasi czytelnicy, no nie do końca jest to prawda, ponieważ każdy kraj członkowski Unii Europejskiej ma swój system emerytalny, natomiast są pewne zasady ogólne, które są wspólne dla wszystkich państw członkowskich, tak? I tutaj jedną rzeczą jest dziedziczenie emerytury jako takiej i w Polsce faktycznie są takie przepisy, które pozwalają najbliższej rodzinie dziedziczyć świadczenie emerytalne, czy to małżonkom, czy dzieciom, tak? I są też przepisy dotyczące ewentualnego zbiegu świadczeń, tak? Czyli na przykład otrzymywania dwóch emerytur z dwóch różnych krajów. Więc to nie jest tak, że Polska w jakiś sposób dyskryminuje swoich własnych ubezpieczonych, tak, w porównaniu do innych krajów. Poza tym ja na przykład, znając poniekąd systemy emerytalne zagraniczne, nie spotkałem się z takim systemem, który gwarantowałby wypłatę dwóch świadczeń w przypadku śmierci jednego z emerytów. Taka sytuacja jest w przypadku prywatnych systemów emerytalnych, czyli jakichś funduszy emerytalnych, bo jak rozumiem, mówimy tutaj o państwowym systemie, tak? Państwowe systemy tego raczej nie przewidują. Przewidują oczywiście jakieś świadczenia pomostowe, świadczenia zapomogowe, renty rodzinne w przypadku, kiedy umiera jeden z małżonków i on miał znacznie wyższe świadczenie emerytalne od drugiego, tak? No ale taka sytuacja ma się również w Polsce. I dla przykładu, no, w przypadku Emerytury spadkodawcy uprawnionym do jej dalszego pobierania jest mąż lub żona zmarłego, no w zależności od tego, kto umiera. Zgodnie z obowiązującymi przepisami współmałżonek jest uprawniony do pobierania między innymi emerytury, zasiłku przedemerytalnego, świadczenia przedemerytalnego oraz nauczycielskiego świadczenia kompensacyjnego. Więc mamy tutaj jakby pełną ochronę świadczeń na wypadek śmierci jednego z małżonków. Podstawowym warunkiem jest jednak to, żeby drugi małżonek, tak, czyli w tym wypadku wdowa czy wdowiec, w chwili śmierci swojego współmałżonka mieli ukończony 50 rok życia. To jest podstawowy warunek. Prawo do przejęcia tej emerytury przysługuje także rozwiedzionemu małżonkowi, pod warunkiem, że miał on przyznane świadczenie alimentacyjne od zmarłego. Czyli jeżeli się rozwiódł i miał alimenty, to też mu przysługuje prawo do przejęcia, kolokwialnie mówiąc, tej emerytury po zmarłym eks-małżonku, tak? Wysokość tego świadczenia po zmarłym mężu lub żonie jest faktycznie nieco mniejsza niż emerytura pobierana jeszcze za jego życia. Przejęte świadczenie według obecnych przepisów jest wypłacane w wysokości 85% dotychczas wypłacanej emerytury zmarłego. Ale to jest taka sytuacja, że my albo ZUS za nas, jeżeli się sami nie zdecydujemy, wybiera korzystniejszą opcję. Ponieważ jeżeli mamy zbieg prawa do świadczeń, czyli mamy własną emeryturę w jakiejś wysokości oraz prawo do przejęcia emerytury po zmarłym małżonku, to no, z oczywistych względów bardziej opłaca nam się wybrać to korzystniejsze świadczenie. I wdowa ma prawo wybrać, tak? Czy też wdowiec, czy chce pobierać własną emeryturę, czy tę po mężu, żonie, tak? Faktycznie nie może otrzymywać obu kwot, no ale wyobraźmy sobie taką sytuację, że małżonka ma emeryturę 2000, a mąż miał emeryturę 5000. No to nawet 85% od tych 5000 stanowi większą sumę niż 2000, więc z oczywistych względów opłaca jej się wybrać emeryturę po mężu. No i zgodnie z tymi przepisami i zasadami, które stosuje ZUS, w razie tak zwanego zbiegu doświadczeń wybierane jest jedno z nich. Jeżeli my nie wybierzemy, no to wybierze za nas ZUS tę korzystniejszą kwotę. Należy pamiętać, że no wszystko zależy od tego, w jakim systemie jesteśmy. Tak? Wcześniej mieliśmy też pytanie o to, czy jest możliwość pobierania dwóch emerytur z dwóch różnych systemów. Jeżeli pracowaliśmy część okresu za granicą, a część w Polsce, no to faktycznie wtedy mamy jedną emeryturę wypłacaną w Polsce i drugą emeryturę wypłacaną za granicą, no bo z oczywistych względów nabyliśmy prawo do dwóch emerytur za te okresy składkowe, tak? Które nas dotyczą i wtedy faktycznie jako ubezpieczony w systemie emerytalnym możemy pobierać dwa świadczenia, tak? Natomiast tutaj To świadczenie jest oczywiście dziedziczne w pewnym sensie dla grupy podmiotów bliskich, ale nie przejmujemy tego świadczenia razem z naszym dodatkowo, tak? I tak jak powiedziałem wcześniej, no, z tego co ja się orientuję, owszem, są te renty rodzinne w zagranicznych systemach, gdzie podobnie jak u nas żona przejmuje emeryturę męża i jest to wypłacane w formie takiej renty, ale nie jest to kumulowane z własnym świadczeniem, przynajmniej w tych systemach, które sprawdziłem, tak? Także nie dawałbym wiary krążącym po sieci mitom dotyczącym systemów emerytalnych, bo wcale nie jest tak, jak nam się może wydawać. Faktycznie, no, są po prostu kraje, które są nieco bogatsze niż Polska i są po prostu wyższe emerytury wypłacane w przeliczeniu na złotówki. Oczywiście trzeba by było też wziąć pod uwagę ewentualne koszty życia emerytów w obu krajach, żeby to rzetelnie porównać. Stąd może wynikać ta różnica, tak, że na przykład emeryt w kraju w zachodniej Europie ma lepsze warunki bytowe niż w Polsce, no bo siłą rzeczy ma wyższą emeryturę. Także proszę pamiętać, że wszystko zależy od tego, jaki system obowiązuje w danym kraju i że polskie zasady wypłacania emerytur również przewidują ewentualne dziedziczenie świadczeń. Poza tym, tak jak powiedziałem, to jest system państwowy. Są też oczywiście emerytury, w cudzysłowie, wypłacane z systemów dodatkowych, tak? Tak zwane trzeci filar, czy jakieś fundusze emerytalne, na które samodzielnie odkładamy pieniądze oprócz składek, które są odprowadzane do ZUS-u. I tamtejsze środki, podobnie jak środki zgromadzone w OFE, przynajmniej na dzień dzisiejszy, jak i w tych innych systemach, są w pełni dziedziczne, tak? Czyli prawo do pobrania tych odprowadzonych składek, czy zgromadzonego kapitału, tak? Czy jednostek uczestnictwa w jakichś funduszach ma rodzina najbliższa, beneficjent wskazany lub po prostu spadkobiercy, w zależności od sytuacji. To wszystko w tym temacie. Jeżeli by się oczywiście pojawiły jakieś pytania, to zapraszam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.